Ze zwycięstwa. Mowa o ekipie Czarnych, która w ostatnich tygodniach imponuje skutecznością. Tym razem zespół z Żagania na własnym boisku pokonał Zawiszę Bydgoszcz 1-0.
Ten jedyny gol padł w 39 minucie. Po dośrodkowaniu z rzutu rożnego do bramki Zawiszy trafił głową Marcin Wielgus, jeden z najniższych zawodników na boisku.
Ćwiczymy na treningach stałe fragmenty gry, można powiedzieć, zagraliśmy tak, jak trener nas uczył, był wyblok na jednego z zawodników gości, dwóch nas zostało samych, piłka idealnie wrzucona i udało mi się strzelić bramkę.
Mecz był emocjonujący, choć padła tylko jedna bramka, oba zespoły stworzyły po kilka dogodnych sytuacji. Nie brakowało też twardej walki, a w końcówce czerwoną kartkę dostał napastnik gospodarzy Tadeusz Tyc.
Trochę będzie bolało, no ale to trzeba było zrobić, trzeba było przerwać tą akcję, bo to już jest końcówka, trzymamy wynik, a każda wrzutka w pole karne u nas była bardzo groźna i jednak trzeba było się poświęcić, żeby przerwać tą akcję.
Po meczu trener Zawiszy narzekał na stan żagańskiej murawy. Jego zdaniem nierówna nawierzchnia pozbawiła jego zespół największych atutów.
W każdym momencie ta piłka skakała, w każdym momencie ciężko było przyjąć piłkę, bo strasznie murawa utrudniała. Natomiast remis wydaje mi się, że byłby sprawiedliwym wynikiem, ponieważ w drugiej połowie byliśmy stroną optycznie przeważającą.
Pokonując Zawiszę, żagański zespół odniósł piąte zwycięstwo w sezonie, a trzecie z rzędu. Pozwoliło to Czarnym opuścić strefę spadkową. Marcin Nowak, witam Państwa. Zapraszam na rozmowę z prezesem Michałem Leonowiczem, prezesem Czarnych Żagań. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, jest mi bardzo miło. Dziękuję serdecznie za zaproszenie.
Chyba najbardziej zmartwionym człowiekiem w lidze, bo piłkarska jesień się skończyła, a Czarni dopiero w końcówce zaczęli grać tak, jak wszyscy oczekiwali. No to przydałoby się pograć jeszcze ze dwie, trzy kolejki te wiosenne w listopadzie i grudniu, byłaby pełnia szczęścia.
Uważam, że wiosną będziemy jeszcze lepszym zespołem, przygotowanym. Mam na to plan, będą nowi ludzie. W każdym bądź razie i wierzę w to, że ten futbol, który pokażemy na wiosnę, będzie nam owocował w przyszłej rundzie, kiedy będziemy walczyli o pierwszą ligę.
Czyli nie ma mowy o tym, że Czarnych możemy na przykład na wiosnę nie zobaczyć. Początek sezonu był taki, że zaczęły się pojawiać różne głosy.
Przepraszam, czy jakby ktoś wziął moją wcześniejszą pracę jako trenera piłki nożnej w Polsce i w Niemczech, czy teraz jako sponsora i teraz jako prezesa, czy kiedyś w życiu Leonowicz spuścił zespół, tylko awansował.
Panie prezesie, powiedział pan, mam plan. Jak ten plan będzie wyglądał? Tak pewnie szczegółów nam pan nie powie, ale pokrótce można powiedzieć.
Spotykam się z przemiłym i bardzo sympatycznym, ale bardzo mądrym człowiekiem dzisiaj, z panem burmistrzem. Specjalnie przyjechałem, zostaję, przedstawię jemu, jak będzie wyglądała dyrekcja klubu, ma wyglądać, jak wyglądać ma pięknie.
Na pewno z pewnością też liczy pan na dotacje ze strony burmistrza. Jakich pieniędzy spodziewa się pan z kasy miejskiej, żeby ten klub mógł funkcjonować tak, jak pan sobie wyobraża?
Jedno tylko dam przykład, może chociaż mi serce boli, jak mówię o Świnoujściu, bo to mój zespół stworzony, tam moi ludzie grają. Musimy stworzyć jasność wypłacania pieniędzy dla piłkarzy. Miasto musi wiedzieć, pan burmistrz i ci ludzie, którzy przychodzą, że oni reprezentują nas, Żagań, Czarnych i oni muszą wypłatę mieć stypendialną. Resztę należy do Leonowicza, do zarządu, który jest bardzo młody, sprężny i żebyśmy znaleźli na przejazdy, na obozy, na wypłaty za premie, za wygrane mecze.
31 zawodników przewinęło się jak do tej pory w tym sezonie przez Czarnych i pan mówi o tym, że mogą przyjść jeszcze kolejni. To zastanawiam się, gdzie jest ta górna granica.
Nie, to znaczy każdy wie o tym, że tutaj zespół był miejscowy, wspaniali chłopcy, z tym, że to byli amatorzy. Chcieliśmy zrobić zawodowstwo. Pierwszy zaciąg, który był, to był poza mną, bo ja pod 1 września wziąłem zespół i wiedziałem, że temu zespołowi brakuje na dzień dzisiejszy dwóch, trzech doświadczonych zawodników. I co Leonowicz zrobił? Sięgnął po zawodnika, który nawet dzisiaj by mógł grać w pierwszej czy w oraz ekstraklasie. Stoper przychodzi, gra i ten zespół zaczyna wygrywać. Co to znaczy? Znaczy, że jednym posunięciem można było podziękować 10 ludziom, a jeden zawodnik wszystkich tutaj, można powiedzieć, że tą dziurę załatał. Natomiast ci zawodnicy jakby zostali, nie gwarantowaliby nam, jak wszyscy by zostali, nie gwarantowaliby nam utrzymania się w drugiej lidze.
Czyli będzie pan szukał w pierwszej lidze, w Ekstraklasie takich wzmocnień dla Czarnych?
Nie, ja już mam. Młodzi ludzie muszą przyjść ambitni, którzy chcą, tak jak w Świnoujściu, jeszcze się wypromować. Musi być to, że wychodząc na boisko wiedzą, że kibice oglądają i grają dla nich, nie tylko dla pieniędzy.
Panie prezesie, na koniec zapytam o to, które miejsce zajmą Czarni, albo inaczej, jakie miejsce będzie pana satysfakcjonowało po tym początku sezonu, na koniec rozgrywek?
Na pewno nie będziemy grali w barażach.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Naszym gościem był Michał Leonowicz, prezes Czarnych Żagań, a ja oddaję głos do studia.
Rozmawiał Marcin Nowak. Proszę Państwa, nie o takim zakończeniu pierwszej części sezonu marzyli piłkarze i kibice słubickiej Polonii. W ostatnim w tym roku meczu Słubiczanie przegrali z zespołem z czołówki tabeli Gawinem Królewska Wola.
Od początku meczu na boisku przewagę mieli goście. W 13 minucie objęli prowadzenie po strzale Mateusza Piątkowskiego.
Dostałem dokładne podanie od Pawła Lisa.